To jest pierwszy taki projekt w Polsce, jeżeli chodzi o produkcję schronów modułowych, czyli powtarzalnych, które można łączyć ze sobą w celu uzyskania dużych powierzchni. To jest to niewątpliwie pierwszy taki produkt u nas w kraju i pierwszy produkt, który osiąga takie parametry techniczne, wytrzymałościowe. Jeżeli chodzi o parametry schronu, to wyjściowa oferta modułu to jest czterdzieści pięć metrów kwadratowych, czyli piętnaście na trzy. Mówimy o powierzchni użytkowej wewnątrz. No i możemy dołączać moduły w, w zależności od tego, jaką powierzchnię chcemy osiągnąć. Używamy stali o grubości dwanaście bądź osiem milimetrów. Jeżeli chodzi o ściany, całość wykonana jest ze stali utwardzanej, profile w zależności również od parametrów, jakie chcemy osiągnąć, tak jak tutaj obiekt, który jest za mną, to mówimy o profilach dwieście na osiemdziesiąt milimetrów. Systemy wentylacji to oferujemy producentów fińskich bądź szwajcarskich. Rozpoczęliśmy również współpracę z jedną z polskich firm, która w tej chwili jakby rozpoczęła produkcję u nas na naszym rynku systemy wentylacji, to jest A B C, czyli atomowo-biologiczno-chemiczne. Z uwagi na to, że schron jest szczelny, no dlatego jest schronem, nie miejscem ukrycia. I z uwagi na użycie filtrów atomowo-biologiczno-chemicznych jesteśmy w stanie przeżyć tak naprawdę w zależności od zgromadzonych zapasów kilka, kilkanaście, nawet kilka, kilkanaście tygodni w środku schronu. Jest w stu procentach odporny na ataki biologiczne, chemiczne, na ataki atomowe. Schron wkopujemy w ziemię co najmniej dwa i pół metra, dlatego jest no, odporny na wszelkiego rodzaju ataki bombowe. Jeżeli chodzi o wyposażenie schronu, standardowo jeden z modułów wyposażony jest w pomieszczenia techniczne, sanitariaty, określoną liczbę W C ów w zależności od liczby osób, dla których schron jest przeznaczony. Posiadamy pomieszczenie techniczne, w którym znajdują się systemy wentylacji, oczyszczania wody bądź magazyny wody, no to również w zależności co zakupujący chce osiągnąć. Wyposażony jest również w miejsca siedzące, Maksymalnie siedemdziesiąt pięć osób w jednym module, no i, i sekwencyjnie łączymy te moduły w celu osiągnięcia odpowiedniej, optymalnej liczby osób. W naszej ofercie posiadamy również schrony przeznaczone dla klienta indywidualnego, czyli tak naprawdę każdy z nas może zamówić sobie taki schron przydomowy. No i wtedy, jeżeli chodzi o wyposażenie, no to dobieramy indywidualnie, bo tak jak tutaj w tym egzemplarzu posiadamy aneks kuchenny, może być komplet mebli, telewizor, podłączenie internetu. Także tak naprawdę może to być ekskluzywny schron ze stołem bilardowym, bądź zwykły, skromny, który spełnia swoje, swoją funkcję, prawda, ochronną. W, w, w czasach pokoju możemy używać go jako piwniczkę na wina, pomieszczenie magazynowe. Dla, dla gmin proponujemy, aby to były szalety miejskie. Także jest szereg różnych zastosowań, które proponujemy w, w czasach pokoju, prawda, żeby to nie było, nie była inwestycja, która jest zakopana w ziemi i której nie można użytkować. Aby dostać się do schronu, który jest montowany pod ziemią co najmniej dwa i pół do trzech metrów, montowana jest klatka schodowa, również o odpowiednich parametrach wytrzymujących ciśnienia, wraz z drzwiami balistycznymi atestowanymi, które zakupujemy u, u, u zewnętrznego producenta. Klatka schodowa jest montowana bezpośrednio do schronu. Również schron posiada wyjście ewakuacyjne. Wyjście ewakuacyjne jest montowane z drugiej strony schronu. To jest taki tunel z drabinką i również z wyłazem balistycznym. Jeżeli chodzi o podłączenia sieci elektrycznej, to proponujemy baterie. To są baterie niepalne producenta polskiego bądź zagranicznego. Jest wielu wiodących producentów na rynku. My oczywiście nie zajmujemy się produkcją, tylko wyposażeniem schronu w taki osprzęt, ale, ale współpracujemy z kilkoma producentami. No i dobieramy optymalną wielkość baterii, akumulatorów no, do, do, do wielkości schronu i do tego, co się chce tak naprawdę osiągnąć. Podłączenia, jeżeli chodzi o wodę, no to proponujemy magazynowanie wody, sugerujemy również podłączenia oczyszczalni, oczyszczalni wody, oczyszczalni ścieków, tylko tak jak mówię, tutaj już każdy klient indywidualnie decyduje, jaką kwotę chce przeznaczyć na, na taki schron. Nasza oferta przeznaczona jest dla klienta indywidualnego, samorządów, szkół oraz szpitali. Posiadamy w ofercie produkt zwany MediShelter. Jest z przeznaczeniem dla Dla szpitali mamy blok operacyjny i, i, i wszelkie wyposażenie, które zezwoli w sytuacji kryzysowej na przeprowadzanie nieskomplikowanych zabiegów medycznych. Nazywam się Piotr Obrzut, jestem właścicielem i prezesem zarządu firmy Life Rescue System, spółka z o o. Firma zajmuje się projektowaniem, produkcją oraz montażem schronów modułowych w konstrukcji stalowej.